Dzień dobry, dzień dobry, witajcie na kanale Makeup After 40. Dzisiaj w odcinku i mam nadzieję, że mi to zaraz nie runie. Kolekcja glamshopowa nowa letnia, która nazywa się Resort. W kolekcji jest 6 kolorowych eyelinerów, jeden pyłek, do tego paleta do konturowania. I tutaj od razu zobaczcie na dłoni, widzicie, zaraz może ja to otworzę. A tutaj na dłoni Wam od razu pokażę, jak wyglądają te kolory na swatchach. Oprócz tego paleta cieni i palety cieni na pewno bym nie kupiła, gdyby nie Wy, bo jest bardzo kolorowa, ale myślę, że będzie można nią stworzyć kilka fajnych makijaży. No i jeszcze dwie kredki do konturowania, może też zrobimy swatche. Tutaj mamy te dwie kredki, chłodniejsza, cieplejsza. No i błyszczyk. Błyszczyka jestem bardzo ciekawa, widać tutaj jakieś drobinki, ciekawe jak będzie się prezentował na ustach. Zapraszam, jedziemy z odcinkiem, nie ma na co czekać. Jestem sama ciekawa, jaki makijaż mi dzisiaj wyjdzie, tym bardziej, że chcę użyć w makijażu jednego z tych kolorowych eyelinerów. No dobra, zaczniemy sobie od palety do konturowania. Jako że mam już położony podkład, mam położony korektor, to teraz właśnie przydałoby się wykonturować do końca twarz, zanim przejdziemy do oczu. No i oczywiście zaczynam od bronzera. Od bronzera, czekajcie, jeszcze wezmę tylko lusterko. Ok, muszę Wam powiedzieć, że bronzer jest... ma fajny kolor, ale też jest połyskliwy, więc trzeba to brać pod uwagę. Kierując się chęcią ewentualnego zakupu, że bronzer jest połyskliwy. Co mi akurat nie do końca odpowiada, ale oczywiście jest to letnia kolekcja, więc jak najbardziej rozumiem zamysł, aczkolwiek ja nie jestem team w tej chwili połyskliwy bronzer. Wolę połyskliwy róż, natomiast lubię, jak bronzer jest bardziej matowy. I teraz tak, nakładając małą warstwę produktu, nie było widoczne, to znaczy był widoczny połysk, ale nie bardzo był widoczny kolor. Natomiast po dołożeniu produktu ja mam wrażenie, że mi te policzki po prostu trochę zsiniały. Mam nadzieję, że uda mi się z tym coś zaraz tutaj zrobić, rozblendować to bardziej może.
Może jest za dużo produktu, słuchajcie, dane, bo on ma taki połysk w sobie. Ten połysk też może powodować to, że jest takie wrażenie właśnie zasienienia na policzku. Czy mi się to udało zrobić? Dobra, biorę teraz upalny i tak patrzę, czy upalny, tak, upalny to jest róż. Upalny to jest róż. No i nałożymy go trochę tutaj. Znaczy powiem Wam tak, ja już widzę, że to będą kosmetyki, które będę chciała pchnąć dalej. Dlatego, że dla mnie tego tutaj błysku jest za dużo. Wiecie, ja mam po prostu za starą buzię. Umówmy się, ja już mam za starą buzię, żeby tak błyszczeć od początku do końca. Owszem, bardzo, ale to bardzo lubię błyszczące róże. Natomiast tutaj tego różu, ten róż jest taki, wiecie, może będzie on widoczny na jasnej karnacji. U mnie, ja nie mam jasnej karnacji, więc u mnie to jest kolor, który, no, on tutaj bardziej wygląda jak rozświetlacz niż jak róż, więc na pewno jest to paletka, która poleci do Was na rozdanie, więc jeżeli macie ochotę, pewnie będą jeszcze jakieś eyelinery, które się też pojawią w paczce, także jeżeli macie ochotę, to piszcie w komentarzu resort i ja któryś z Was po prostu wyślę tę paletę, bo już widzę, że się nie pokochamy. I powiem Wam tak, rozumiem zamysł, błyszczący róż, błyszczący bronzer, błyszczący rozświetlacz, ok. Kolekcja letnia, rozumiem zamysł, natomiast dla mnie bronzer błyszczący wygląda źle. Dla mnie idealnym bronzerem jest bronzer z Bronze Goddess od Estée Lauder, zresztą widać mocno używany, już ma tutaj środeczek piękny. I to jest bronzer, który nie jest stricte matowym bronzerem, ale też nie błyszczy tak mocno na twarzy. To błyszczenie jakby w mojej kondycji skóry i w moim wieku nie robi dobrego looku, także u mnie po prostu tego błysku jest za dużo, zdecydowanie za dużo, więc nie, nie, nie. Ja nie mówię, że to jest zły produkt, absolutnie, bo pięknie się błyszczy. Jeżeli komuś na błyszczeniu zależy, no to jak najbardziej. Natomiast u mnie i kolor, i to, że jakby te produkty są błyszczące, totalnie nie dla mnie, więc wiem, że nie będę używać, dlatego też leci do Was, żebyście źle nie zrozumiały, żeby później nie było, że dlaczego ja powiedziałam, że ta paleta jest taka czy siaka. Ona jest spoko, ale nie dla mnie. I teraz oczy i paleta. Paleta to jest też totalnie wyjście poza moją strefę komfortu, bo to jest głównie kolor. Umówmy się, w tej palecie jest głównie kolor. Ja koloru w swoim makijażu nie używam albo używam bardzo rzadko. Tak jakoś po prostu, nie wiem, z wiekiem mi to przyszło, że jakby wolę taką naturalną, kobiecą elegancję niż papuzie oko krzyczące. Zacznijmy od tego kolorku, kolor Luz. Zobaczymy, jak on wygląda w załamaniu powieki. Zobaczymy. Ok, nie wygląda. U mnie go nie widać, czekajcie. Chciałam nim trochę... A nie, dobra, spoko. Widać, tylko trzeba dołożyć. Ok, chciałam troszeczkę, wiecie co, wykonturować po prostu oko. Wykonturować oko, zrobić sobie taką bazę. Dobra, u mnie tego koloru prawie nie widać, ale widać go na tyle, że kontur oka jest zrobiony. Dobra. No i teraz tak, nie wiem, w którą pójść stronę, słuchajcie, naprawdę nie wiem, w którą pójść stronę. Czy tutaj coś cieplejszego? Jest tutaj fajny też fiolecik, więc może coś... Chociaż dobra, mam ciepły brąz na policzkach, ten też róż jest cieplejszy, to pójdziemy może w cieplejsze kolory. Biorę teraz lenistwo. To jest kolor, który pójdzie w kącik zewnętrzny. I trochę też go położymy na dolną powiekę. Ale tylko tak przyciągnąć. Chciałam to na dolną powiekę, tylko tak aby. Okej. Nie jest źle, nie jest źle. Przechodzimy teraz do drugiego oka, robimy dokładnie to samo. Teraz zmienię lusterko na mniejsze, żeby mi tutaj aparat nie świrował i trochę będę blendować ten kolor.
To jest mniej więcej to, o co mi chodziło. Teraz biorę jeszcze płaski pędzelek, tutaj pędzelek Hulu DS22. Ten kolor, który nazywa się Hebanowy. To jest ciemny brąz i najciemniejszy tutaj w całej tej palecie. I też jeszcze dołożymy go odrobinę w zewnętrzny kącik. Ja po prostu chcę, żeby ten kącik zewnętrzny był ciut, ciut, ciut ciemniejszy od reszty. I to tak naprawdę o tyle, o ile. Teraz to wszystko ładnie sobie poblendujemy. I ten cień, który nazywa się hebanowy, jeżeli by był nakładany bezpośrednio na korektor, no to na pewno troszkę inaczej by wyglądał, bo zauważcie, że ja go nałożyłam już na cień. Najpierw poszedł lenistwo, a później na to dopiero hebanowe. Także na pewno jest to taka <laughs> próba siły trochę. No bo wiecie, cień na cień nakładany to też niekoniecznie może to dobrze wyglądać, ale tutaj jest ok. Mi chodziło o to właśnie, żeby trochę jeszcze przyciemnić ten kącik zewnętrzny i tu jest jak najbardziej ok. Dobra. Dobra, teraz czyścimy sobie odrobinkę. Ja tak czyszczę przykładając do zewnętrznych krawędzi gąbeczkę. Ja bardzo często używam tych małych gąbeczek właśnie do nakładania korektora, a później ten korektor, który zostanie na gąbeczce, służy mi do tego, żeby pobawić się w to czyszczenie makijażu, bo powiem Wam, że ja bardzo lubię, nie lubię bałaganu na oczach, lubię, jak jest po prostu czysty makijaż. No dobrze, zastanawiam się, co teraz i nałożyłam sobie tak na dłoń jako swatche jeszcze błyski, żeby zobaczyć, jak one wyglądają. Tutaj macie kolor bez spiny, tu jest kolor chill, tu jest kolor błogostan, tu są cykady, a ten na górze to jest relaks. Jeszcze jeden błysk, o którym zapomniałam, to jest błysk, który nazywa się Reset. Zobaczcie, jak on wygląda. Totalnie nie dla mnie, nie dla moich oczu, bo ma dużo fioletu i niebieskości, ale wygląda przepięknie tutaj na swatchu, wygląda przepięknie. Dobra, zetrzemy, zetrzemy. Idziemy, słuchajcie, po bandzie biorę relaks. Relaks, który nie wiem totalnie, czy mi tu będzie pasował do makijażu.
Ale chcę go wrzucić tak troszkę, ok, w zewnętrzny kącik. Dobra, właśnie chciałam, żeby trochę ten kącik był przyciemniony, dlatego że ja bym chciała nałożyć jeszcze sobie eyeliner. A wszystkie te eyelinery są takimi, wiecie, jasnymi i do tego bardzo takimi widocznymi, czyli neonowymi kolorami, więc żeby była różnica dosyć duża, to właśnie chciałam, żeby ten zewnętrzny kącik był taki trochę ciemniejszy. Taki trochę ciemniejszy i powiem Wam, że to spoko wygląda, dobrze wygląda. Ok, jeszcze biorę na paluszek cykady i dokładam cykady. Tyle koloru u mnie na oczach to już dawno nie widziałyście. Jeszcze jeden błysk jest, którego Wam nie pokazałam. To jest błysk, który nazywa się Słońce. Fajnie wygląda. I ja go sobie wrzucę w kącik wewnętrzny. Już zrobię to pędzelkiem, bo mam długie paznokcie, tylko pędzelek muszę chyba jakiś taki większy wziąć. Płaski, ale większy. Halo, płaski pędzelek większy. O, mamy. Dobra. Też, żeby za dużo tego nie wziąć. O, idealnie. Tak, to jest pędzelek Morphe, jakby ktoś pytał. Fajny, płaski. Właśnie idealny do takiego nakładania błyszczących cieni. Czy ja tu mam za dużo błysku? Mam za dużo błysku, w ogóle za dużo koloru. Ach, to nie jestem ja, słuchajcie, to nie jestem ja. No ale dobra, ciśniemy dalej, ciśniemy dalej, zobaczymy teraz eyelinery. Widzicie, jedno oko już mam zrobione, bo w międzyczasie wyłączył mi się aparat. Całe szczęście zauważyłam, że nie mruga mi czerwone światełko, więc nagrywam Wam drugie oko. Eyeliner, którego używam, nazywa się Laba. Jest takim pomarańczowo-koralowym. Myślę, eyelinerem, można tak to nazwać chyba, pomarańczowo, bo to nie jest taki czysty pomarańcz, ale ma trochę w sobie koralu. No i oczywiście lecimy z delikatną kreską. Tutaj trzeba uważać tylko robiąc te kreski, no bo to już jak nam się ręka, brzydko mówiąc, omcknie, no to już nic z tym nie zrobimy.
Bo wiecie, jeszcze jak robimy kreskę sobie cieniem i tak dalej, no to to można zawsze jakoś tam poprawić, natomiast tutaj już na poprawki się nie można nastawiać. Też nie jest łatwo pracować z tym eyelinerem, no bo mamy już cień na powiece. Także trzeba raczej nakładać mniejszą ilość i dokładać produktu, dlatego że on od razu nie kryje, no bo wiadomo, mamy warstwę cienia. Także to trzeba troszkę tak podejść do tego trochę tak specyficznie, tak, że tutaj budujemy krycie samego już eyelinera. O, nawet z tej strony mi się udało szybciej to zrobić niż z tamtej pierwszej, jednak jak człowiek robi już coś po raz drugi, to zdecydowanie mu lepiej wychodzi. Dobra, teraz będziemy wykańczać makijaż. Cień, który nakładam, nazywa się Siesta i troszeczkę jeszcze chcę tutaj dołożyć koloru, poblendować, trochę to oko jeszcze powiększyć właśnie dokładaniem koloru. Delikatnie, bardzo delikatnie. Tak tutaj, żeby się końcóweczki wyblendowały. Nie będę tego komentować, bo po prostu to nie jestem ja. To nie jestem ja, totalnie to nie jestem ja, no ale okej. Chciałyście testy, to macie. <laughs> Dobra, teraz wiecie co, mnie strasznie, strasznie korci, żeby zrobić jeszcze taki tutaj dzióbek. Nie wiem, jak to będzie wyglądało. Trochę wydłużymy tą kreskę. To będzie trochę taki szalony makijaż. A co, mogę się dzisiaj trochę wyżyć artystycznie. Chociaż powiem Wam, że jakbym miała na co dzień coś takiego robić i tyle czasu spędzać na makijażu, to mówię zdecydowanie nie. Zdecydowanie nie. Natomiast raz na jakiś czas z wielką przyjemnością, słuchajcie, z wielką przyjemnością takie rzeczy robię. Jak widzicie, tutaj trzeba cierpliwości, dużej cierpliwości, trzeba dokładać produktu.
Jeszcze jedna rzecz, którą chcę sprawdzić, to są te kredki do konturowania. Zobaczymy, jak mi wyjdzie konturowanie nosa. Dobra, ten drugi kolor chyba jest bardziej widoczny na moim nosie. Myślę, że się lepiej sprawdzi mi akurat. Jak widzicie, poza kadrem zrobiłam jeszcze sporo, bo wytuszowałam rzęsy. Tusz, który użyłam, to jest Push Up Lashes od Charlotte Tilbury. Użyłam też kredki do ust i jest to kredka Iconic Nude od Charlotte Tilbury. I jeszcze oczywiście troszeczkę utrwaliłam makijaż pudrem Huda Beauty Cupcake. No i możemy teraz przejść do testu tego olejku. To jest błyszczyk olejek Glam Shopu. Wydaje mi się, że będzie fajny, bo ma taką w sobie drobinkę złotą. No powiem Wam, że na pierwsze wrażenie to na pewno nie zachęca zapach. Może nie jest to produkt, który śmierdzi, ale ma taki podsmrodek, którego ja nie lubię. I gdzie są drobinki? Halo! Gdzie są drobinki? No i macie mnie, dziewczyny, w pełnej krasie, rozwiany włos, skończony makijaż. Makijaż, w którym nie czuję się źle, nie czuję się niekomfortowo, ale nie jest to makijaż, który będę robiła tak na co dzień. To jest raczej makijaż zrobiony pod potrzeby filmu. Natomiast powiem Wam, że nie czuję się niekomfortowo na tyle, żeby go zmywać. Za 2 godziny mam pole dance i pójdę z tą szaloną kreską. A co? A co? <laughs> Można, można, oczywiście, że można. Dobra, możecie też mi napisać, co sądzicie o takim looku moim, jak ja Wam się tak podobam w takim wydaniu. Jest letnio, jest kolorowo. Usta też troszkę tak wyciszają to oko, więc nie jest źle. Co do kolekcji, bo teraz właśnie zrobiła się taka przestrzeń na to, żeby podsumować tę kolekcję, letnią kolekcję Resort Glam Shopu. Więc słuchajcie, moim zdaniem wszystko jest godne polecenia oprócz tego błyszczyku. Błyszczyk mi się totalnie nie spodobał z kilku powodów. Po pierwsze, smak, posmak i zapach nie zachęcają do użycia. Po drugie, te drobinki, których ja się tutaj spodziewałam, a totalnie ich nie widać na ustach.
No i trzecia rzecz, nie mniej ważna, aplikator, który jest mały, twardy i taki też nie fajny. Moim zdaniem opakowanie mogłoby być fajniejsze. Jak mam teraz, słuchajcie, porównanie do tych błyszczyków, i do tych olejków, które używam, Lip Oil z Pierre René, tutaj aplikator jest, mimo że nie jest mocno duży, ale jest przyjemniejszy, jest taki, wiecie, bardziej miękki. No i ostatnio też mój kochany błyszczyk Hedonista, ten to ma po prostu taką pacynkę, że tylko myk, myk i zrobione. Natomiast jeśli chodzi o aplikator, to chyba jakby najmniejsza niedogodność tutaj, bo ja wiem, że są dziewczyny, które mają na przykład małe usta i mały aplikator to dla niej będzie na plus. Natomiast ja mam duże usta, mały aplikator jest dla mnie na minus. Tyle w temacie błyszczyka. Kolejne rzeczy. Paletka do konturowania. Fajny produkt, nie dla mnie, dlatego też ląduje u Was w paczuszce. Także jeżeli chcecie go otrzymać, piszcie w komentarzu resort. Ja oczywiście przed wysyłką te paletki dezynfekuję, żebyście mogły bezpiecznie je używać u siebie w makijażach. Fajna jakość produktu, natomiast tak jak mówiłam, ja nie lubię bronzerów, które się świecą na policzku. Lubię lekko błyszczące wykończenie różu, natomiast bronzer nie, zdecydowanie nie, także ląduje u Was w Waszej paczuszce. Coś, co mi się spodobało bardzo i nie wiem nawet, czy jak jeszcze to przetestuję dalej, czy nie będzie jeszcze większej miłości, to jest kredka do konturowania. Na razie użyłam do konturowania nosa, się bardzo sprawdziła. Natomiast są dwa kolory, ten jaśniejszy też ląduje dla Was do paczuszki. Będę jeszcze go próbowała, zaraz Wam pokażę dlaczego. Zobaczcie, ja go sobie tutaj nałożyłam na dłoń i po rozprowadzaniu ręką on też fajnie dosyć się rozprowadza. Jest taka kremowa formuła tego bronzera, więc być może, mówię być może, bo nie testowałam, nie oglądałam też testów innych ludzi, więc zupełnie nie znam produktu. Być może będzie też dobrze wyglądał jako bronzer na policzku. Jeżeli mnie oglądacie, to wiecie, że moim ukochanym produktem do konturowania to jest stick NYXa i on cudownie też ma taką kremową konsystencję i fajnie się też, aczkolwiek nie aż taką kremową jak to, on też się fajnie właśnie rozblendowuje na policzku, więc jeszcze będę próbowała właśnie, czy uda mi się tą kredką wykonturować policzek. Jeżeli tak, no to też Wam o tym powiem. Co jeszcze? Paleta. Paleta, też myślałam, że od razu trafi do Was, do paczki, bo to nie są kolory, których ja będę używać, a od jakiegoś czasu, słuchajcie, już mam tak Przyjęłam taką strategię, żeby nie zatrzymywać sobie u siebie kosmetyków, które wiem, że będą leżały w szufladzie, bo mi po prostu jest ich szkoda, więc teraz robię paczuszki jakby po testach, jeżeli wiem, że to nie będzie to, co u mnie zostanie, po tych testach lądują u Was w paczce dla Was, więc myślałam, że ta też wyląduje, ale chcę jeszcze ją chwilę potrzymać i trochę jeszcze przetestować, bo nie wszystkich cieni użyłam. Jakość oczywiście tak jak Glam Shopowa, spoko. Co jeszcze? Eyelinery. Eyelinery. Dobra, co do eyelinerów. Też pewnie dwa albo trzy, myślę, że trzy wylądują w paczuszce dla Was. Dlaczego? Dlatego, że ja takich eyelinerów, ja takie eyelinery będę używać rzadko. Z jednego względu. Z tego względu, że po nałożeniu eyelinera ja czuję lekkie ściągnięcie powieki i to mi przeszkadza. Ja rozumiem, że ten eyeliner wysycha, ale mam wrażenie, że wysycha też z moją powieką. A mam teraz, wiecie, moja powieka ma lat 50, jest zrobiona, więc ja bardzo dbam, żeby była cały czas nawilżona, żeby dobrze wyglądała. Mam takiego, wiecie, hopla. Jak już zrobiłam powieki, to też dbam o to, żeby nakładać na nie produkty, które tej powieki nie wysuszają, więc myślę, że zostawię sobie ze dwa te eyelinery na jakieś specjalne makijaże, natomiast też kilka z nich wyląduje w paczuszce. Pyłek. Pyłku nie użyłam i no dzisiaj już nie było miejsca na ten pyłek, także w jakimś tam kolejnym makijażu użyję. No i to tyle. Nie wiem, czy Wam rozjaśniłam w głowie, czy nie. Czy na podstawie tego dzisiejszego makijażu, tego mojego testu jakieś tam decyzje podjęłyście co do zakupu bądź nie tych produktów. No Glam Shop ogólnie robi fajne, fajne produkty, więc dlatego też bardzo się zdziwiłam tym błyszczykiem. No ale okej, jakby też bierzmy pod uwagę to, że będą osoby, którym ten błyszczyk będzie się spodobał, bo na przykład będzie pani, która ma małe usteczka, której nie zależy na dużym aplikatorze, wręcz będzie zadowolona, że ten aplikator jest mały, nie będzie jej zależało na drobinkach i nie wyczuje tego zapachu, bo nie ma tak czułego nosa jak ja. Więc to po prostu jest moja subiektywna ocena, wszystko zależy od tego, co lubimy, jakie mamy preferencje. Wszystko w odcinku, mam nadzieję, że pomogłam, mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym odcinku. No i serdecznie zapraszam na moje inne social media, szczególnie na Instagram, bo Instagram bardzo kocham, tam jestem codziennie i czekam na Was. Dziękuję ślicznie za odcinek, trzymajcie się.